To co, chłopaki, mamy piłkę. To może coś pobiegamy?
Nie no. W księdza chyba jakiś szatan wstąpił.
Nie szatan, tylko Duch Święty.
Prezes wzywał?
Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania.
A jak mają iść? Chłopaki się grzeją.
Mów! Mecz będą grali. Zakłady przyjmują.
Kurs jaki?
Nach Berlin, panie prezesie. Nach Berlin.
Ty musisz kask poluzować, bo ci krew do mózgu nie dopływa, głąbie. Ja się pytam, kurs zakładów jaki?
No ale to, żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli.
Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, <laughs> to się da załatwić. <laughs> Albo kupić. <laughs> Najważniejsze, że jest na kogo postawić. <laughs>
Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników?
Coś ty zgłupiał? No a jak dajmy na to, sędzia będzie przekupiony i ten puchar przypadnie komu innemu.
Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego opłacam.
Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż, co?
Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu!
Pół dnia tutaj na pana czatuję.
No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty.
Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ma pieniądze do wydania.
To nie można było tak od razu zacząć? Oj, coś czuję, Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy. <laughs>
Polska Gola, serial komediowy z piłką nożną w tle. Każdy się wkręci.